Tym razem opowiem Wam o sile afrodyzjakalnej truskawki. Opowiem Wam o zapachu, który niesamowicie intryguje. O zapachach, które niesamowicie kuszą i wręcz ociekają seksapilem. Pierwszy to Pop Heart. Pop Heart to truskawka, ananas i malina. Ociekające namiętnym karmelem, z miodem i z ogromną dawką ciepła. Mamy tutaj piżmo i wanilię w bazie. Znajdziecie tutaj mnóstwo takiej zadziorności, takiego luksusowego brzmienia i ten zapach jest niesamowicie trwały, jest odurzający, jest również bardzo ogoniasty, więc dla najbardziej wymagających klientek idealny. A co my tutaj mamy? Dolce Passione. Dolce Passione to zapach pełen czekolady. Mamy tutaj śliwkę, truskawkę i właśnie gorzką czekoladę. Gorzka czekolada jest namiętna, jest niesamowicie taka igraszkująca i taka bardzo, bardzo głęboka, więc jeżeli kochacie się w akordach czekolady i w akordach truskawki, to sprawdźcie koniecznie. Te dwa zapachy są zupełnie inne. Dwa zapachy są bardzo, bardzo intrygujące i te dwa zapachy są bardzo trwałe. Więc myślę, że dla wszystkich wielbicielek trwałych pachnideł idealne. A Wy? Jakie afrodyzjakalne nuty uwielbiacie w perfumach? Co na Was działa najbardziej? Piszcie w komentarzach koniecznie. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii.